To Ci da prawdziwą radość. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. Poranne spotkanie ze Słowem Bożym. Moi drodzy, przypominam, zapraszam, zachęcam do tego, abyście już od samego rana, od początku swoich obowiązków sięgali do Bożego Słowa, abyście korzystali z tej uczty przed śniadaniem. I domyślam się oczywiście, że są tacy, którzy może w innych porach dnia słuchają Słowa Bożego. Jeżeli tak ci jest dobrze, to w porządku, ale mimo wszystko może troszkę postaraj się wcześniej, wcześniej zaczynać, bo taka jest idea, żeby Słowo Boże umocniło cię od samego rana, od samego początku. To tak jak rano wypijesz kawę, czy zjesz śniadanie, masz siły, budzisz się. Tak samo to Słowo dodaje ci sił, to Słowo ciebie pobudza duchowo. I niech ci właśnie towarzyszy to Słowo od samego rana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowa, które do mnie kierujesz. Pragnę Cię wielbić za to słowo, które dajesz mi dzisiaj, za słowo, które jest pokrzepieniem, za słowo, które jest umocnieniem, które jest słodkie, które wprowadza lekkość do mojego życia. I chociaż te wymagania zawarte na kartach Ewangelii są wymagające, są czasami ciężkie, są czasami przekraczające moje ludzkie siły, to proszę Cię, dobry Boże, o Twoją łaskę, abym dzięki tej łasce mógł tym Słowem Bożym żyć, abym budował dom na skale, czyli słuchał tego Słowa i to Słowo wprowadzał w czyn. Aby tak było, proszę o to przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, czwartek, 15 tydzień zwykły. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie.
Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Mamy czas wakacji, czas wolny od szkoły, czas, kiedy jest trochę więcej tej przestrzeni do rozwijania swoich zainteresowań, do tego, aby więcej czasu poświęcać na to, co po prostu lubimy. Przede wszystkim chodzi tutaj o dzieci, młodzież, o środowiska szkolne. Pamiętam, kiedy chodziłem do szkoły podstawowej, to na wakacjach z kolegami mieliśmy dwie główne rozrywki. Pierwsza to była piłka nożna, to każda wolna chwila, a druga to rzeka. To siedzenie nad rzeką, tam łowienie ryb, czy tam jakieś zastawianie sobie takiej tamki i tam pływanie w rzece. To była taka rekreacja, taka odskocznia od obowiązków, które na co dzień były związane z pomocą rodzicom w gospodarstwie. I pamiętam taką scenę, kiedy babcia mojego bardzo dobrego kolegi tak powiedziała, bo było południe, a moi drodzy, czy południe, czy rano, czy wieczór, jak była wolna chwila, no to graliśmy w piłkę naprawdę długimi godzinami. Było południe, myśmy szli grać w piłkę, a ona mówi, takie gorąco, dzieci, siedźcie w domu, siedźcie w cieniu, a nie na takiej temperaturze w piłkę grać. No myśmy tak niestety tej babci nie posłuchali, poszliśmy grać w piłkę i prawda, było gorąco, byliśmy cali zmęczeni, spoceni, ale moi drodzy, to nic. I chociaż popatrzcie się, chociaż był wysiłek, to radość z tego, że my gramy w piłkę, była większa. I chociaż byliśmy zmęczeni tym bieganiem, jeden gdzieś tam drugiego czasami kopnął, miał jakieś siniaki, noga bolała, ale większa radość była z tego, że my gramy w piłkę. I to jest to, albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię jest lekkie. Jarzmo to także dotyczyło się kiedyś ludzi, czyli to był taki kawałek drewna, taki drąg, który był zakładany na ramiona i na przykład wisiały wiadra, w których się przenosiło wodę albo jakieś inne rzeczy, jakieś, nie wiem, kamienie na budowę, jakieś cegły, jakieś owoce, warzywa, czyli no to miało taki charakter, czyli jarzmo. Z jednej strony to jest coś ciężkiego, co ten człowiek niósł na swoich ramionach, ale z drugiej strony to była ta satysfakcja, że rodzina będzie miała wodę, że niosę jakieś owoce, warzywa, zrobimy dla rodziny jedzenie, że niosę cegły, będę budował nowy dom, czyli widzę jakieś dobro. Jest wysiłek, ale jest większe dobro, które mnie mobilizuje do tego, żeby ten wysiłek podjąć. I tak samo tym jarzmem Moje jarzmo, moje jarzmo to też jest nauka Ewangelii, przykazania, przykazanie miłości. To, co jest wymagające, to, co łączy się z pewnym trudem, z pewnym wysiłkiem, ale to, co dzięki temu zyskujemy, harmonię życia, bliskość Pana Boga, wewnętrzny pokój serca, uporządkowane relacje z innymi, ze stworzonym światem. I to jest ta radość, to jest ta satysfakcja, która daje nam większe szczęście i większe poczucie spełnienia niż ten wysiłek, który jest z tym związany, a jest wysiłek. A na pewno jest wysiłek, żeby na co dzień żyć przykazaniami. I niech Twoją odpowiedzią na to słowo będzie komentarz. Panie Boże, dodawaj mi łaski w trudnościach. Panie Boże, dodawaj mi łaski w trudnościach. Moi drodzy, bardzo dziękuję za to, że wczoraj zasubskrybowaliście kanał Radia Fara. Jeżeli ktoś jeszcze nie, a ma taką ochotę, to tutaj będzie w opisie pod spodem, tam jeszcze link, można kliknąć tę subskrypcję. Bardzo Was o to proszę. Zapraszam dzisiaj na wieczornik. Zachęcam, żeby udostępnić tę ucztę przed śniadaniem, żeby przesłać dalej, żeby ta Ewangelia żyła w ludziach, żeby ludzie żyli Ewangelią, żeby ją coraz lepiej rozumieli. I tutaj za chwilkę pojawi się wczorajszy wieczornik. Jeżeli masz 10 minut, to poświęć. Jak wczoraj nie słuchałeś, nie słuchałaś wieczornika, to zachęcam Cię, żeby właśnie poświęcić jeszcze, żeby wysłuchać tego fragmentu z Księgi Rodzaju. Myślę, że warto. A teraz na cały dzień przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. I tutaj można teraz kliknąć i mieć drugą część rozważania. Wszystkiego dobrego.